Nie pozwolimy na to, żeby tutaj nam zrobili drugi Berlin.
Szybciutko. Teraz się nauczymy kultury.
Anioł stróż czy pies stróż, który pilnuje Polaków, żeby co?
Siema. Nie da się ukryć, że służby pod rządami Tuska nie mają się najlepiej. Mamy czasy, w których policja zatrzymuje policjantów. Brzmi absurdalnie, a to dopiero początek. Bo co jeśli wam powiem, że to ona chciała na kogoś napaść? Nagranie obiegło już wszystkie media, wywołało mocne poruszenie i lawinę komentarzy. Ale do tego przejdziemy za chwilę. Jesteście na kanale Kto Wygrał, klikajcie suba i łapkę w górę i przechodzimy do tematu. W ostatnim czasie dużo słychać o akcjach policji, a to przez kolejną aferę rządu, a to kolejną piramidę finansową. Tak czy siak, służby nie próżnują i cały czas działają. No, tego im odjąć nie można. Tylko czy działają tak, jak powinny? To już kolejny raz, kiedy dociera do nas wstrząsający film z zatrzymania policyjnego. I obawiam się, że nie ostatni.
Odjeżdża pan czy nie?
Nie, no do tyłu cofam zaraz. Zawracam.
No, a czemu tu stoisz?
A to mało miejsca przejechać?
Scholować ci samochód policja. Scholować samochód jest niesprawny?
Co to jest? Pokaż.
Ty stoisz.
Pokaż. Pokaż mi, co to jest.
Gasi pan samochodzik.
Serio, policja, myślałem, żarty. Boże, bo raz tak mnie zażartowali.
Gasi pan samochód. Szybciutko. Teraz się nauczymy kultury. Zamknij się, kurwa.
Raz, raz ze mną tak pożartowali.
Zamknij mordę. Zamknij mordę.
Czemu tak gadacie?
Bo zaraz Chłopie, chłopie, a, a czego nie rozumiesz?
A czemu tak gadacie?
Pokazujemy ci legitymację, a czy, czemu ty, a,
A czemu tak... A,
No bo raz tak ze mnie zażartowali, stop, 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 a czemu tak?
ale, ale to ale nikt nie żartuje teraz.
a możecie jeszcze raz pokazać?
No zaraz pokażemy, no.
Policja jakoś chyba nie może mówić, że zamknij mordę, coś takiego.
A ja tak powiedziałem, czy co?
Kolega powiedział.
Komenda Miejska Policji.
To ja spiszę sobie, poproszę.
Ręce na kierownicy, bo zaraz użyję środków przymusu bezpośredniego i będzie samochód holowany, a pan będzie wyciągnięty z samochodu, tak?
Mhm.
Wiemy, jak się zachować podczas kontroli?
Tak.
Wiemy, znamy przepisy?
Tak.
To gdzie trzymamy ręce podczas kontroli?
Trzymam na ręku.
Na kierownicy.
Tak.
Zaraz sprawdzimy stan techniczny pojazdu, czy on może się poruszać w ogóle. Można stać na zakręcie na środku ulicy, czy nie?
Zależy w jakiej sytuacji.
A co to była za sytuacja? Coś się panu stało? Nie wiem, jakieś zagrożenie życia było?
Sam...
Coś się pan...
Ja...
Myślałem, że coś z samochodem.
A co było z samochodem?
No nie wiem, tam co, coś, coś mu zapiekało.
Tak? I, wtedy, i dlatego, dlatego pan w telefonie siedział.
Tak.
Bo, bo zapikało coś z samochodem.
Tak, czytałem.
Co to może być?
Okej, okej, dobrze.
Ale o co w ogóle chodzi? Panowie policjanci zatrzymali do kontroli Ukraińca o imieniu Denys, który pracuje jako taksówkarz. Powodem miała być nieprawidłowa postawa pojazdu. Zatrzymał się w zakręcie. Taksówkarz początkowo nie rozpoznał funkcjonariuszy I poprosił o pokazanie legitymacji. W odpowiedzi jeden z policjantów obraził go i zaczął mu grozić. Finalnie nic się nikomu nie stało, przynajmniej nie ma żadnych informacji o fizycznym ataku. Zdarzenie zostało nagrane przez taksówkarza i przekazane policji, no ale trafiło też do mediów. Cały film z tego zajścia, bez żadnego montażu, zaniósł na komisariat. Taksówkarz zgłosił incydent i ma nadzieję, że przełożeni zwrócą uwagę policjantom, by uniknąć podobnych sytuacji w przyszłości. Czyli po prostu wszczęto postępowanie dyscyplinarne w Wydziale Kontroli. No i bardzo dobrze, bo nie może być tak, że kolejne osoby hańbią polski mundur. A skoro już przy niestosownych zachowaniach policji jesteśmy, to nie mogę wam nie wspomnieć o ostatniej, równie głośnej, może i jeszcze głośniejszej sprawie. Pewna pani z Wydziału Policji została znaleziona w łóżku z pseudokibicem. No dobra, i co z tego? Dużo, bo to pokazuje, jak niewyszkolone osoby mamy w swoich służbach. Kobieta pracowała w grupie policyjnej, która miała za zadanie rozbicie grupy przestępczej. No i to właśnie w mieszkaniu jednego z podejrzanych została znaleziona. Źle zinterpretowała komendę działania pod przykryciem. Tak samo jak Tusk pisał ostatnio o interpretacji słów Trumpa przez Polską Agencję Prasową. Zwyczajnie skandal. Jednak wracając, to kobieta nie miała pojęcia o tym, że jakikolwiek nalot się szykuje, może policja miała już jakieś przeczucie co do niej. No tak czy siak, natychmiast została zatrzymana i doprowadzona do komendy. Tak więc policja weszła po podejrzanego o przestępstwa faceta, a wyszła i z nim, i ze swoją koleżanką. Oboje zostali doprowadzeni do komendy i oboje usłyszeli zarzuty. Główny zarzut dla niej – przekazywanie poufnych informacji pseudokibicom o planowanych akcjach policji. I tak to się w tej policji bawią. Dobra, to był taki zabawniejszy wątek, a teraz przejdziemy do poważniejszej sprawy. Jak wiecie, sytuacja na granicach Polski z obu stron jest napięta. Po stronie niemieckiej wielokrotnie zdarzały już się sytuacje, gdzie imigranci byli siłowo przepychani przez niemieckie służby na nasz teren. Na logikę polskiej granicy powinna strzec Polska Straż Graniczna. Tusk tak narzekał na tego Bąkiewicza i chyba zaczynam rozumieć dlaczego.
Proszę Państwa, tutaj mamy wóz Straży Granicznej, tutaj są pogranicznicy i policja, a w samochodzie, w samochodzie siedzi niemiecki policjant. Anioł stróż czy pies stróż, który pilnuje Polaków, żeby co? Niemcy przemycają do Polski migrantów, e, niemieccy policjanci biorą w tym udział i niemiecki policjant pilnuje Polskiej Straży Granicznej, która powinna bronić polskiej granicy? Przecież to jest komedia. Państwo Tuska, Ministerstwo Siemoniaka to jest po prostu kpina z Polski, z Polaków i ze Straży Granicznej, z polskich funkcjonariuszy. To jest kpina. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać gościa tam. Mam nadzieję, że go, że Państwo go widzą.
Nie pozwolimy na to, żeby tutaj nam zrobili drugi Berlin. Nie pozwolimy, żeby tu był drugi Paryż. I Niemcy nie będą nam tutaj mówili, co my mamy robić. A funkcjonariusze Straży Granicznej, dajcie odpór temu, bo ileż można pluć na polski mundur, naprawdę. Ileż można pluć na polski mundur. Chyba też macie honor.
Najpierw mówił o tym, jak to Bąkiewicz przeszkadza policjantom Straży Granicznej w wykonywaniu swoich zadań, a teraz widzimy, że nawet nie mają możliwości ich wykonywania, bo niektórych z nich po prostu tam nie ma. Dziwne uczucie, widzicie, że w polskim aucie Straży Granicznej siedzi Niemiec. Znaczy, dobra, jeszcze pół biedy, gdyby siedział z tyłu, ale na miejscu kierowcy? No dziwne. I znowu wchodzimy na grząski grunt zwany imigrantami. Wcześniej, przez lata, Tusk i cała Koalicja Obywatelska opowiadała, jak to należy wszystkich wpuszczać, wręcz przyjmować z otwartymi ramionami i mogą się zapierać rękami i nogami, że swoje podejście zmienili, jednak wszyscy wiedzą, jak jest.
Nasi poprzednicy dehumanizowali migrantów, pokazywali jakieś okropne zdjęcia zoofilii, a masowo ich do Polski wpuszczali, dając wizy setkom tysięcy ludzi. A my migrantów nie dehumanizujemy, ale nie wpuszczamy. To myśmy ukrócili proceder wyłudzania wiz studenckich w celu wjazdu do strefy Schengen. Podwoiłem ceny polskich wiz. Białym żelazem wypalamy pokłosie afery wizowej i nie pozwalamy fałszywym migrantom docierać do Polski. Nasza polityka jest dokładnie odwrotna od naszych poprzedników.
Zarówno Sikorski, jak i Tusk zarzucali rządowi Zjednoczonej Prawicy nieudolność na każdym możliwym kroku. Mówili, że zaplanowany przez nich mur na granicy z Białorusią również nie powstanie. No a powstał i ma się dobrze. To, że Białoruś dalej prowadzi z nami wojnę hybrydową i próbuje podrzucać nam migrantów, to zupełnie inna kwestia. Ale czym to się różni od Niemców, którzy sami cofają do nas ludzi, których zaprosili? I właśnie tak działają polskie służby. Z jednej strony mamy policjantów, którzy nie są w stanie wykonywać swoich podstawowych zadań, z drugiej rosyjskie drony, a z trzeciej polska rakieta, która rozwaliła dom starszym ludziom w środku nocy. No, pozostaje się cieszyć, że nikomu się nic nie stało. To smutne, że tak wrażliwe i przecież najważniejsze zawody, jakimi jest policja, czy wojsko, czy służba ochrony granic, jest tak, a nie inaczej postrzegana przez Polaków. Jednak nic nie dzieje się bez przyczyny. Pozostaje mieć nadzieję, że w końcu nadejdzie moment, w którym rząd postanowi się zainteresować i jakkolwiek uporządkować swoje służby od wewnątrz. Co wy o tym wszystkim uważacie? Jesteście zadowoleni z tego, jak funkcjonują nasze służby? Jesteście dumni z polskiej policji? Koniecznie napiszcie w komentarzu swoje przemyślenia. Chętnie poczytam. A teraz żegnam się z wami. Byliście na kanale Kto Wygrał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba. Widzimy się niedługo. Na razie.